CodeWeek 2019.
Dzisiaj dla mnie akurat najfajniejsze były scyzoryki, bo mogliśmy sami to zrobić z drewna i mogliśmy później to wziąć do domu.
Oprócz takiej naszej standardowej działalności edukacyjnej, czyli warsztatów kodowania dla szkół oraz dla dorosłych, staramy się co roku w czasie Code Weeku organizować jakieś wydarzenie edukacyjne. I w tym roku spotykamy się w strefie Smart Kids Planet na Stadionie Narodowym w Warszawie. Atrakcji jest cała moc, właściwie wszystkie stoiska są okupowane. Jestem pod ogromnym wrażeniem tego wszystkiego, co tutaj się dzieje. Mam trochę pretensje do losu, że jak ja miałem te 7-8 lat, to nie było takich możliwości, nie było takich rzeczy i mogłem się co najwyżej bawić drewnianymi klockami. Też były fajne, no ale te możliwości, które są dzisiaj, szczególnie te, które tutaj dzisiaj dla dzieciaków przygotowaliśmy, są po prostu oszałamiające.